Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych instrumentów finansowych, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszych partnerów, czyli wymień bitcoina kropka p l, a więc sieci kantorów kryptowalut obsługującej wymianę wszystkich wiodących coinów dostępnych na rynku, posiadających aż dziewięć punktów stacjonarnych na terenie całego kraju, co gwarantuje Wam oczywiście bezpieczeństwo i szybkość realizacji transakcji oraz oczywiście X T B, gdzie zdywersyfikować możecie swoje portfele inwestycyjne o akcje czy też E T F-y, a do miesięcznego obrotu na poziomie stu tysięcy euro nie zapłacicie prowizji. My tymczasem bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze i zaczynamy jak zwykle od omówienia bieżącej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego kurs odbił się jednak od poziomu stu siedmiu do stu ośmiu tysięcy dolarów. No i wczoraj Bitcoin spadał o nieco ponad dwa tysiące dolarów, natomiast dzisiaj o poranku spada już o przeszło cztery tysiące dolarów, próbując tym samym wybić poniżej technicznego wsparcia w rejonie dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy czterystu dolarów, o którym mówiliśmy sobie już w poprzednim tygodniu. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to w mojej ocenie Bitcoin tak naprawdę ma bardzo duże szanse na to, aby wkrótce powrócić w rejon dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. Ja mam właściwie to wyznaczone jako taką strefę między dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset a dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta dolarów. No i biorąc pod uwagę momentum tego obserwowanego o poranku spadku, uważam, że szanse na taki właśnie spadek są całkiem spore. Natomiast nie nazywałbym już teraz tego wsparcia linią szyi prospadkowej formacji głowy z ramionami. Tak można było to nazywać pod koniec grudnia, ewentualnie można jeszcze było ryzykować takie nazewnictwo w pierwszej połowie stycznia. Dziś natomiast o formacji głowy z ramionami tu być mowy nie może. Bitcoin utrzymuje się w trendzie bocznym, mamy klasyczną konsolidację, to jest jej dolne ograniczenie, to jest jej górne ograniczenie, więc oczywiście na ten moment Bitcoin spada, ale ten spadek nie musi przerodzić się w jakąś paniczną wyprzedaż. Być może ograniczy się właśnie do przetestowania tego pułapu w okolicy dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. To czy tak się stanie, to oczywiście zależne będzie też od ewentualnych reakcji, które się pojawią, kiedy już pierwsza kryptowaluta do tego poziomu dotrze, bo ja tylko przypomnę, że na tym etapie, biorąc pod uwagę odbicie od tego oporu i próbę spadku poniżej tego wsparcia, możemy oczekiwać, że ta wyprzedaż będzie kontynuowana. Zasięg taki krótkoterminowy to jest zasięg do najbliższego wsparcia. Natomiast czy to wsparcie zostanie pokonane i Bitcoin będzie spadał dalej w kierunku, kto wie, czy to bariery osiemdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów, czy dalej siedemdziesięciu trzech tysięcy dolarów, czy być może odbijemy od tego wsparcia i ponownie wzrośniemy, to już będzie bezpośrednio zależne od tego, jaka reakcja w okolicy tego wsparcia się pojawi. Czy pojawi się większa presja popytowa, która, podobnie jak miało to miejsce na przykład trzynastego stycznia, będzie w stanie zainicjować odbicie wzrostowe, czy wręcz przeciwnie, pojawi się presja podażowa, która doprowadzi do spadku poniżej. Dziś nie wiemy, dziś czekamy, aż Bitcoin do tego wsparcia dotrze, natomiast myślę, że szanse na to, że on rzeczywiście są całkiem spore i to nie tylko biorąc pod uwagę sytuację stricte na notowaniach samego Bitcoina, ale widząc, co się dzieje na szerokim rynku kryptowalut, a nie dzieje się tam szczególnie dobrze, jeśli chodzi o to ostatnie dni, ostatnie godziny i o takie perspektywy krótkoterminowe. Patrząc na Ethereum, zauważycie, że tylko dzisiaj o poranku Ethereum spada o przeszło pięć procent, w efekcie czego kurs E T H osunął się w rejon trzech tysięcy pięćdziesięciu dolarów, czyli poziomu, od którego de facto odbijaliśmy sobie w drugiej połowie listopada, odbijaliśmy sobie trzynastego stycznia, a na ten moment niekoniecznie jestem przekonany, że musimy od tej granicy odbić. I zresztą, tak jak już mówiłem Wam w ubiegłym tygodniu, bodajże przy okazji piątkowego materiału, w mojej ocenie Ethereum ma realne szanse na to, aby w najbliższym czasie osunąć się w rejon dwóch tysięcy ośmiuset trzydziestu, dwóch tysięcy ośmiuset sześćdziesięciu dolarów. To jest tutaj ta różowa strefa, ona w przeszłości była testowana tutaj jako wsparcie, tu jako opór, więc uważam, że jest to bardzo, bardzo fajny punkt i nie zdziwię się, jeśli Ethereum do tej granicy właśnie będzie w najbliższym czasie zmierzało. Gdybyśmy się tu nie zatrzymali, no to kolejne wsparcie ponownie może stanowić linia tendencji, którą kreśliłem już od dołków z piątego sierpnia, przez dołki z początku września, minima z października oraz oczywiście z początku listopada, czyli no w tym przypadku byłby to rejon dwóch tysięcy, poniżej dwóch tysięcy siedmiuset dolarów, ale w pierwszej kolejności mamy tak, wsparcie, które teraz jest testowane, czyli próg trzech tysięcy, trzech tysięcy pięćdziesięciu dolarów, ono jeszcze nie zostało pokonane, dopiero do niego dotarliśmy. No i tak naprawdę sytuacja jest otwarta, bo ani nie ma reakcji popytowej sugerującej nadchodzące odbicie, ani de facto wsparcie nie zostało pokonane, kurs nie osunął się poniżej, natomiast myślę, że statystycznie szanse mamy nieco większe na to drugie, czyli na spadek poniżej tego wsparcia. I mówię tutaj to w oparciu przede wszystkim o momentum tego obserwowanego od wczoraj ruchu spadkowego. Jest on dość dość dynamiczny, więc nie zdziwię się, jeżeli Ethereum w najbliższym czasie będzie zmierzało właśnie tutaj gdzieś w kierunku dwóch tysięcy ośmiuset trzydziestu sześćdziesięciu dolarów. Jeśli chodzi natomiast o projekty, które to Wy zaproponowaliście do przeanalizowania, no to po kolei. Jako pierwszy na tapet trafia nam Chainlink, który tylko dziś o poranku spada o prawie osiem procent. No i wyznaczyłem tutaj jako takie chyba najbliższe wsparcie linię tendencji. Ja ją określiłem z perspektywy interwału czterogodzinnego. Uważam, że tam wypada całkiem dobrze, pomimo tego, że mieliśmy na początku stycznia niewielkie fałszywe wybicie górą i później tutaj dziewiętnastego stycznia wybicie fałszywe dołem. Natomiast to do zasady, no, trzeba pamiętać o tym, że my te poziomy wsparcia oporu jak wyznaczamy, czy to w postaci horyzontalnych pułapów, czy to w postaci linii tendencji, to to są tylko jakieś umowne wartości. To nie są poziomy wyznaczane perfekcyjnie co do dolara, co do centa, co do dolaroshiego. Zawsze jest to jakiś bufor. Tu mieliśmy fajny, to jest jako opór, jako wsparcie, jako opór, jako opór, jako wsparcie. Więc no taka bariera dwadzieścia jeden siedemdziesiąt, mniej więcej to jest ten pierwszy próg. Ewentualnie dalej, jeśli się tu nie zatrzymamy, to kolejne wsparcie już mam wyznaczane w sposób horyzontalny. Jest to bariera mniej więcej w wysokości osiemnastu dolarów i dziewięćdziesięciu centów. Potencjalnych spadków, dalszych spadków myślę, że można oczekiwać także na notowaniach Rose, a więc Oasis Network. W tym przypadku tylko dziś o poranku mamy wyprzedaż przekraczającą już dziesięć procent. No i de facto na tym etapie notowania Oasis Network testują dość ciekawą konfluencję wsparć, bo z jednej strony mamy linię tendencji, wcześniejszej tendencji tutaj spadkowej, tu ona była testowana ładnie jako wsparcie. No i teraz po raz kolejny jest testowana jako wsparcie i na tej samej granicy wypada nam też horyzontalne wsparcie w wysokości pięć i sześć dziesiątych centa, a dokładnie u mnie na wykresie jest to bariera w wysokości zero zero pięć sześćdziesiąt pięć, wyznaczana między innymi na podstawie dołków z czwartego listopada, ale widzicie, że w przeszłości też bardzo ładnie była testowana. Natomiast jeśli Oasis Network nie zatrzyma się na tym pułapie i w najbliższym czasie nie pojawi się tu jakaś presja popytowa, która mogłaby zainicjować chociażby odbicie w kierunku wcześniej pokonanego wsparcia, teraz oporu w rejonie nieco powyżej siedmiu centów, no to ten spadek mógłby być kontynuowany nawet w kierunku minimów, czy to z września, czy to z sierpnia ubiegłego roku, czyli tak naprawdę poniżej pięciu centów, cztery przecinek dziewięć centa, zero, zero cztery dziewięćdziesiąt, dopiero tam mam kolejne wsparcie, więc w tym momencie testujemy bardzo, bardzo ciekawą strefę. No i trzeba pamiętać o tym, że ja ten materiał nagrywam, jest godzina ósma czterdzieści trzy. Do końca dnia pozostaje kilkanaście godzin. W chwili, w której Wy oglądacie ten materiał, to sytuacja już na rynku może wyglądać inaczej, bo a. Mogą być spadki jeszcze większe i finalnie kurs już może być poniżej tej konfluencji wsparć, albo b. Być może za godzinę, dwie, trzy od chwili, w której ja wypowiadam te słowa, pojawi, pojawiła się z punktu widzenia Was jako odbiorców tego materiału jakaś reakcja popytowa, o której ja teraz nie wiem, której nie widzę i która być może zasygnalizuje nam odbicie od tych poziomów wsparcia i napędzi jakieś wzrosty. To prowadzi do jednego prostego wniosku.
Teraz o poranku obserwujemy spadki. One w przypadku Rose wynoszą przeszło dziesięć procent, więc są spore. W przypadku innych projektów są mniejsze, większe, zależy od coina indywidualnie. Natomiast tych świec dzisiejszych nie należy jeszcze za bardzo interpretować. Będziemy mogli to zrobić, kiedy one finalnie się domkną, czyli gdzieś w, e, późnym wieczorem, nocą, ewentualnie jutro rano. Wtedy rzeczywiście będziemy w stanie spojrzeć na wykres i ocenić, czy to, co wydarzyło się w piątek, w, w poniedziałek, przepraszam, w skali całego dnia, jest raczej świecą prowzrostową czy prospadkową. Na tym etapie wygląda to bardziej prospadkowo, no ale jak sobie zwrócicie uwagę, jak na przykład wyglądała sesja dwudziestego grudnia, no to dwudziestego grudnia Oasis Network w piku miało spadek na poziomie tak naprawdę przeszło piętnastu procent, czyli jeszcze większy spadek niż aktualnie mamy dzisiaj, a finalnie całą sesję udało się zamknąć wzrostami o dwa przecinek sześć procent, no i był to dość wyraźny byczy sygnał, więc no tu też spore spadki, ale finalnie jednak udało się jeszcze coś tam wyciągnąć. To prowadzi do prostego wniosku, nie należy interpretować świec, które się jeszcze nie domknęły, a na pewno nie należy interpretować świec, które dopiero się tworzą i są na wczesnym etapie, no bo nie oszukujmy się, przed godziną dziewiątą rano to jest wczesny etap tworzenia się tak naprawdę tej świecy. Jeszcze wiele, wiele w ciągu kolejnych godzin może się tutaj wydarzyć. Natomiast jeśli się nic nie wydarzy, jeśli zatrzymamy się tak jak teraz, no to niestety, no w mojej ocenie może to zwiększać ryzyko kontynuacji rajdu spadkowego. Idąc dalej, Render Token. Też dziś wyraźne spadki na poziomie niemal dziesięć procent. Finalnie doprowadziło to do pokonania jednego wsparcia w okolicy sześciu dolarów i pięćdziesięciu centów. No i jeżeli nic się nie zmieni, to myślę, że Render Token jest na bardzo dobrej drodze do tego, aby już wkrótce przetestować kolejne wsparcie. Jest zlokalizowane mam w okolicy pięciu dolarów i siedemdziesięciu centów. Ewentualnie kolejne wsparcie byłoby bliżej czterech dolarów sześćdziesięciu centów i czterech dolarów dziesięciu centów, więc na takie pułapy cenowe myślę, że warto będzie tutaj zwracać uwagę. Kolejny projekt to Quant. O Quancie mówiliśmy sobie w ubiegłym tygodniu, wtedy tak naprawdę tylko rzuciłem Wam ten wykres, no i pokazałem klasyczną konsolidację. Dzisiaj testujemy dolne ograniczenie tego układu, no i jeśli dojdzie do wybicia dołem, to oczywiście Quant może zmierzać sobie dalej w kierunku dziewięćdziesięciu dwóch dolarów pięćdziesięciu centów albo nawet niżej. Tu dołożyłem jeden poziom, stworzyłem strefę, bo do tej pory miałem wsparcie w okolicy osiemdziesięciu pięciu centów i był to próg wyznaczany na podstawie interwału tygodniowego, co zresztą bardzo ładnie widać, ale dorzuciłem też na podstawie tutaj tych wierzchołków, chociażby z końca września, czy, czy tutaj z lipca ubiegłego roku barierę osiemdziesięciu dolarów. Nie traktuję tego jako dwóch odrębnych poziomów, a raczej jako no, nieco szerszą strefę między osiemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć dolarów. Natomiast nie zmienia to absolutnie faktu, że pierwszy taki bardziej lokalny, ale jednak też ciekawy poziom wsparcia mamy w rejonie dziewięćdziesięciu dwóch dolarów i pięćdziesięciu centów. Kolejny projekt, który zaproponowaliście do przeanalizowania, to Arbitrum. No i w tym przypadku obserwujemy aktualnie próbę wybicia poniżej technicznego wsparcia. To jest taka próba zdecydowana, bo w przypadku Rendera jeszcze jakaś większa część, w sensie większa niż w przypadku Arbitrum, część tej dzisiejszej świecy jest powyżej tego pułapu, choć i tak zdecydowanie wybijamy. W przypadku Arbitrum to tylko tak niewielkie, niewielki kosmyk tej dzisiejszej świecy jest powyżej tego, e, progu, a znaczna, znaczna większość jest poniżej, czyli sześćdziesiąt siedem centów. Najbliższe wsparcie w przypadku Arbitrum w mojej ocenie mamy zlokalizowane gdzieś w okolicy pięćdziesięciu siedmiu centów, a dalej tak naprawdę czterdzieści siedem czterdzieści osiem centów jako kolejny poziom, oczywiście kreślony na podstawie minimów z początku sierpnia, początku września oraz początku listopada ubiegłego roku. Myślę, że do tego poziomu mamy bardzo, bardzo duże szanse na to, żeby się osunąć. Do tego nieco mniejsze, ale absolutnie wcale bym tego, mm, aktualnie nie wykluczał. Idźmy dalej. Internet, komputer. Wczoraj spadek o cztery procent, dziś spadek o prawie sześć i pół procent. W efekcie czego tak naprawdę już w środę dwudziestego drugiego, e, stycznia notowania I C P osunęły się poniżej dziewięć dolarów i sześćdziesiąt centów, czyli takiego jednego z ciekawszych progów wsparcia i zdają się być na całkiem dobrej drodze do tego, aby już wkrótce przetestować kolejne wsparcie w wysokości siedmiu dolarów i sześćdziesięciu centów. Ewentualnie gdybyśmy się tu nie zatrzymali, to następne bardzo, bardzo ciekawe. Mamy tak pomiędzy sześć sześćdziesiąt pięć a sześć osiemdziesiąt pięć, kreślone na podstawie dołków z początku lipca, z sierpnia, z początku września oraz oczywiście początku listopada ubiegłego roku, więc bardzo fajny próg, natomiast w pierwszej kolejności siedem sześćdziesiąt. Hedera, Hashgraph, projekt, którego kurs odbił od poziomu trzydziestu dziewięciu centów, osunął się do bariery trzydziestu dwóch, trzydziestu dwóch i czterech dziesiątych centa mniej więcej, zatrzymał się tam na chwilę tylko po to, żeby jednak dziś o poranku to wsparcie przełamać. Mamy spadek przekraczający już sześć procent. No i jeśli ta wyprzedaż rzeczywiście się utrzyma, to myślę, że notowania Hedery mogą zmierzać sobie w kierunku dołków z połowy stycznia, czyli dwadzieścia sześć i pół centa, to jest zasięg jak najbardziej realny. Dalej, gdybyśmy chcieli kolejne wsparcia kreślić, to już należałoby najpierw spojrzeć sobie na interwał tygodniowy, bo tam wyznaczymy próg wysokości dwudziestu centów, choć ciekawsze jest wsparcie w rejonie szesnastu centów w mojej ocenie, ale tak jak mówię, w pierwszej kolejności skupmy się na tym dwadzieścia sześć i pół centa, bo tu mamy największe szanse na to, żeby rzeczywiście dotrzeć. A z drugiej strony, gdyby tak przymrużyć oczy, zerknąć na Hederę z nieco dalszej perspektywy, no to można odnieść wrażenie, że to jest projekt, który no nie jest zero-jedynkowo jak Bitcoin, ale jakieś cechy wspólne do Bitcoina tak z punktu widzenia struktury wykresu ma, bo też poniekąd to całe możemy nazwać swego rodzaju formą, e, konsolidacji po wcześniejszym rajdzie wzrostowym, więc być może i tu, i tu gdzieś tam będziemy zmierzali sobie do tych najbliższych progów wsparcia. Póki co jednak i sytuacja na Bitcoinie, i sytuacja na notowaniach Hedery, i sytuacja na większości altcoinów wygląda jednak raczej, e, spadkowo. Mm, idźmy dalej. S T X, a więc Stacks, e, no i też testujemy bardzo w mojej ocenie istotne wsparcie, czyli granicę dolara i dwudziestu dwóch centów. To jest bariera, która po raz ostatni testowana była na początku sierpnia, no ale wcześniej testowana była chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
jako opór, później z początkiem dwudziestego czwartego jako wsparcie, więc bardzo, bardzo fajny próg. Dziś o poranku mamy spadki na poziomie siedmiu procent, natomiast jeśli one będą kontynuowane, jeśli finalnie dojdzie do przełamania tego wsparcia, no to z perspektywy wykresu ja kolejne wsparcie widzę dopiero w wysokości osiemdziesięciu ośmiu centów, a to jest jednak nisko, no bo od wsparcia do wsparcia mamy zasięg na poziomie tak naprawdę dwudziestu siedmiu, ponad dwudziestu siedmiu procent, a więc sporo. Natomiast no patrząc, co się działo na przykład tutaj w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to pomiędzy aktualnie testowanym wsparciem w wysokości dolara i dwudziestu dwóch centów, a kolejnym wsparciem w rejonie osiemdziesięciu ośmiu centów, ja nie wyznaczę niczego pośredniego, na co jakkolwiek warto by było zwracać uwagę, więc niestety, ale jeśli przełamiemy to wsparcie, to możemy zjeżdżać nawet, nawet dotąd. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to Kadena, której kurs dzisiaj spada o osiem procent i wydaje się, jakby w najbliższym czasie miał dotknąć, e, strefy wsparcia takiej pomiędzy sześćdziesiąt siedem a siedemdziesiąt dwa centy. Bardzo fajna granica, testowana była trzynastego stycznia. trzynastego stycznia notabene notowania Kadeny od tego progu się odbiły i doświadczyły bardzo fajnego, wyraźnego czterosesyjnego wzrostu, zwieńczonego siedemnastego stycznia zwyżką o przeszło dwadzieścia procent w ciągu jednego dnia, natomiast od dwudziestego, e, przepraszam, od osiemnastego, siedemnastego stycznia, natomiast od osiemnastego stycznia już notowania, e, Kadeny notują spadki, no i stawiam, że wyrównamy sobie te dołki tutaj z trzynastego stycznia, a jeśli się tu nie zatrzymamy, to kto wie. Nie mówię, że od razu musimy spadać w kierunku czterdziestu jeden do czterdziestu dwóch centów, bo pierwsze wsparcie pewnie znalazłbym gdzieś w rejonie pięćdziesięciu siedmiu do pięćdziesięciu ośmiu centów, więc nieco, nieco wyżej. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to Tia Celestia. Projekt, który wygląda ekstremalnie pesymistycznie, dlatego że on wybił w ostatnim czasie poniżej linii tendencji wzrostowej, wyznaczającej dość istotne wsparcie i to wybicie nie nastąpiło dzisiaj o poranku, jak w przypadku wielu altcoinów, tylko to wybicie nastąpiło już w miniony weekend. Wczoraj mieliśmy spadek o cztery i pół procent, ale dzisiaj już o niemal dziewięć procent, tym samym notowania e, Celestii znajdują się na poziomie dołków chociażby z września ubiegłego roku. No i jak zerkniemy sobie na interwał na przykład tygodniowy, no to zauważymy, że przełamanie tych minimów może napędzać dalszą wyprzedaż, ale ciężko będzie oszacować, dokąd te spadki dotrą, no bo czy one się zatrzymają tu, czy tu, no to już będzie trzeba obserwować rynek, bo będziemy na jednych z najniższych poziomach w historii, więc być może będziemy spadać do poziomu dwa trzydzieści, być może zatrzymamy się gdzieś wyżej, natomiast na tym etapie nie wygląda to szczególnie, szczególnie optymistycznie. Oczywiście nie ma jeszcze dramatu, jeszcze, i to wynika przede wszystkim dlatego, że my testujemy wsparcie wyznaczone na podstawie minimów z września ubiegłego roku. To wsparcie nie zostało pokonane, no ale jesteśmy na jego granicy, więc jeśli zostałoby pokonane, no to zrobi się naprawdę niefajnie, jeśli chodzi o te takie krótkoterminowe perspektywy. Natomiast jeśli chodzi o wyznaczenie zasięgu dla dalszego ewentualnego ruchu spadkowego, to w mojej ocenie tutaj może sprawdzić się ta silna dodatnia korelacja szerokiego rynku kryptowalut, czyli patrzymy sobie na projekt, teoretycznie nie jesteśmy w stanie nigdzie blisko wyznaczyć technicznych punktów wsparcia, ale jeżeli na notowaniach wielu projektów zauważymy, że kursy docierają do istotnych technicznych wsparć i pojawiają się reakcje sugerujące odbicie, no to być może tutaj też będziemy mieli takie, nazwijmy to lotne odbicie bez żadnego, bez żadnego wsparcia, no bo zwróćcie sobie uwagę na rynek trzynastego stycznia. trzynastego stycznia, poniedziałek, i tutaj mamy notowania headery. Test technicznego wsparcia i było odbicie. E, S T X trzynastego wsparcia tutaj, to było to wsparcie. Kiedyś miałem je wyznaczone. Jeden test, drugi test, trzeci test i było jakieś odbicie. Większe bądź mniejsze, ale było. Internet Computer trzynastego stycznia i było e, odbicie. Arbitrum trzynastego stycznia i było e, odbicie. Quant trzynastego stycznia i było odbicie. Więc co do zasady ta korelacja szerokiego rynku jest, utrzymuje się na całkiem wysokim poziomie. My natomiast przejdźmy sobie teraz dalej i zerknijmy sobie na platformę Xstation. A tu mamy do omówienia dzisiaj trzy spółki, trzy spółki de facto z jednej branży, z branży uranowej, czyli związane z uranem. A więc e, trzy spółki z branży, o której absolutnie nie mam zielonego pojęcia i nawet nie będę udawał, że coś na ten temat wiem, więc nie powiem Wam, jakie są perspektywy dla tej branży. Możemy spojrzeć sobie na te wykresy i to za chwilę pewnie uczynimy. Natomiast e, chciałbym jakąś wartość Wam dać, a największą wartość, wydaje mi się, jaką mogę Wam dać, omawiając rynki, wobec których nie znam się, nie mam pojęcia, to jest dać Wam namiar na kogoś, kto to pojęcie ma. I to jest tak naprawdę coś, co chcę Wam dziś przekazać. Więc jeżeli interesujecie się rynkiem surowcowym w jakikolwiek sposób, to mogę Wam polecić kilka nazwisk, które warto śledzić. Zacznijmy od kobiety. Będzie to Dorota Sierakowska, czyli analityk surowcowy Domu Maklerskiego Banku Ochrony Środowiska, Bosia. No i oczywiście założycielka Girls Money Club, więc tu odsyłam Was oczywiście do analiz Doroty, bo ona ma kompetencje, ona ma wiedzę, ona śledzi ten rynek towarowy, surowcowy tak naprawdę na bieżąco, więc będzie w stanie pewnie powiedzieć Wam znacznie, znacznie więcej. Poszukajcie sobie jej analiz gdzieś w sieci. Drugą osobą, którą mogę Wam polecić, jest Bogusz Kasowski. I Bogusza Kasowskiego możecie znaleźć na YouTubie czasami, możecie go też znaleźć na jego autorskim blogu Surowcowe Info. On jeszcze prowadzi drugiego bloga, Prywatny Inwestor, natomiast jeśli interesujecie się surowcami, no to właśnie będzie to Surowcowe Info i zachęcam też, żeby Bogusza znaleźć sobie na przykład na Facebooku, bo tam całkiem sporo różnego rodzaju treści statystycznych, jakichś analitycznych u siebie wrzuca, więc do Bogusza też zachęcam zajrzeć. No i trzecia osoba, która z tym rynkiem surowcowym pewnie związana jest też całkiem, całkiem mocno, to jest Michał Stajniak, e, czyli analityk z X T B. Więc, e, to są takie trzy osoby, które myślę, że z czystym sumieniem mogę Wam polecić. One są najbardziej kompetentne w mojej ocenie, jeśli chodzi o takie prognozy. Nie będą Wam kręciły makaronu na uszy i sprzedawały niczego, tak naprawdę tylko powiedzą Wam, jak sytuacja realnie wygląda. Ja fundamentów nie znam, mogę spojrzeć ewentualnie na wykresy, no i to sobie uczyńmy. Więc mamy pierwsze dwie spółki. To są spółki, które są spółkami wydobywczymi. Trzecia spółka jest natomiast przedsiębiorstwem, które wytwarza reaktory, więc jeśli chodzi o branżę wydobywczą, to oczywiście to jest w dużej mierze bardzo silnie dodatnio skorelowane z ceną samego uranu. Jeśli ta będzie wzrastać, no to notowanie tych spółek też powinny wzrastać. Jeżeli cena będzie spadać, to to powinno też spadać. Takie korelacje widoczne są w tej branży. Najprostsza, taka pierwsza, lepsza, która przychodzi nam do głowy dla tych, którzy nie za bardzo siedzą w tym rynku, to zwróćcie sobie uwagę na to, sami w wolnej chwili przeanalizujcie sobie wykresy, jak zachowują się notowania miedzi i spółki K G H M. No tamta korelacja też jest bardzo silna, więc takie zależności są. Jeśli chodzi o e, Uranium Energy Corp, to jest pierwsza ze spółek, czyli e, ticker U E C. No to jest spółka, która z perspektywy interwału dziennego utrzymuje się od dłuższego czasu w takim trendzie no, bocznym. Dolne ograniczenie wyznaczyłem jako linię tendencji spadkowej, górne ograniczenie jako horyzontalny opór w rejonie osiem sześćdziesiąt, osiem dolarów sześćdziesiąt centów. W międzyczasie doszło do pokonania takiego lokalnego oporu w wysokości siedem siedemdziesiąt, natomiast no, tu mieliśmy całkiem wyraźną presję podażową, więc nie zdziwię się, jeżeli za chwilę to siedem siedemdziesiąt zostanie przetestowane, być może odbijemy. Natomiast patrząc na Uranium Energy Corp, ale z perspektywy nie interwału dziennego, tylko miesięcznego, no to zauważymy, że jest to spółka w takim wyraźnym trendzie wzrostowym, który obserwujemy de facto już od marca, kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Były oczywiście jakieś korekty, natomiast co do zasady jesteśmy na poziomach notowanych ostatnio w roku dwa tysiące siódmym, więc no dość wysoko sobie tutaj zawędrowaliśmy. Widać, że inwestorzy stawiają na to, natomiast nie jest to raczej spółka mm, do krótkoterminowych spekulacji. Myślę, że jeżeli ktoś już interesuje się taką branżą, to patrzy na jej perspektywy w horyzoncie nie kilku dni, czy nawet nie kilku tygodni, ale raczej w horyzoncie kilku kolejnych lat, szacując, czy doprowadzi to do jakiegoś przełomu energetycznego, czy też nie. Kolejną spółką, którą zaproponowaliście, jest NexGen Energy i to też jest spółka wydobywcza. Z perspektywy interwału dziennego znajduje się ona dokładnie na granicy technicznego oporu, no bo Uranium Energy Corp z perspektywy D jeden Było no niemalże na poziomie oporu, ale ten opór nie został dotknięty. Natomiast jeżeli chodzi o NextGen, no tutaj bariera siedem sześćdziesiąt została dotknięta. Mamy reakcję podażową, więc może dojść do odbicia i krótkoterminowego spadku w kierunku najbliższego wsparcia, a to zlokalizowane jest w rejonie sześciu dolarów i pięćdziesięciu centów. Natomiast tak jak mówię, to są raczej takie perspektywy krótkoterminowe. Natomiast spółką, która zajmuje się produkcją, wytwarzaniem reaktorów jest Nuscle Power Corp, nie wiem, czy dobrze wymawiam tą nazwę, czyli ticker mamy tutaj S M R. No i jest to spółka, która już z perspektywy interwału dziennego radzi sobie całkiem dobrze. Mieliśmy dwudziestego trzeciego stycznia bardzo fajną zwyżkę. Oczywiście tutaj pojawiło się jakieś odbicie, natomiast co do zasady nie wygląda to tragicznie. No i jeśli ten rajd byłby kontynuowany, najbliższe wsparcie dla ewentualnych spadków mamy w rejonie dwudziestu czterech dolarów. Opór bardzo ładny, poniżej trzydziestu dwóch dolarów, natomiast zerknijmy sobie też z perspektywy interwału na przykład tygodniowego, no to zauważymy, że tu też bardzo fajna tendencja wzrostowa, natomiast nieco większa zmienność na tej spółce pojawiła się dopiero gdzieś tak w ubiegłym roku. Tutaj no mieliśmy mniejszą zmienność, tu to w ogóle mieliśmy też całkiem małą płynność, więc no wygląda to naprawdę, jeśli chodzi o perspektywę, wygląda tak, jakby inwestorzy rzeczywiście na to stawiali. Przynajmniej tutaj macie ostatnie dwa tygodnie. Bardzo, bardzo udane dwa tygodnie. Natomiast powtórzę jeszcze raz. Ja nie znam się na fundamentach tej branży, nie śledzę tego rynku i no będę z wami szczery, nie zamierzam tego rynku śledzić, bo aktywów mamy całą masę. Nie da się być ekspertem we wszystkim, nie da się wiedzieć wszystkiego o wszystkim, więc są rynki, które mnie interesują bardziej, są rynki, na których sam inwestuję swój kapitał i co do zasady staram się być w miarę na bieżąco, no ale są takie branże, które są dalekie, jeśli chodzi o moje zainteresowania i nie za bardzo e, widzę potrzebę zgłębiania tego tematu, ale bardzo chętnie, jeżeli będę miał możliwość, to odeślę Was do kogoś, kto w tym rynku siedzi bardzo głęboko i tą wiedzę też ma bardzo, bardzo obszerną. No i kończąc już to dzisiejsze spotkanie, chciałem Wam oczywiście jeszcze raz przypomnieć o tym, że wystartował już konkurs Invest Cups, więc jeżeli macie tylko możliwość, to będę bardzo, bardzo wdzięczny za to, że oddacie głosy. Nie chodzi o to, żebyście głosowali na mnie, w sensie trochę chodzi o to, żebyście głosowali na mnie, będzie mi bardzo miło, jeśli te głosy na mnie oddacie. Natomiast prawda jest taka, że najważniejsze, aby w ogóle oddać głos. Im więcej głosów, tym bardziej wiarygodny jest ten konkurs. No i tym bardziej prestiżowe są te nagrody. Gdybyście chcieli głosować na mnie, no to oczywiście kategoria analityk roku, choć ja nie wiem, czy ja jestem taki anali- takim bardzo analitykiem w porównaniu do innych osób, które stricte się analityką rynku. Oczywiście tutaj prowadzimy te analizy, ten cykl nawet się nazywa analiza rynku, ale szczególnie te ostatnie materiały, które się pojawiły, długie materiały, no to były takie materiały bardziej w tonie analityczno-dziennikarskim, bo oprócz tego, że coś tam analizowałem, no to też robiłem wam jakąś prasówkę, przedstawiałem to, co się na rynku działo, na co warto zwrócić uwagę, więc to jest taka rola też trochę No z jednej strony dziennikarska, z jednej strony e, analityczna, więc dziennikarz ekonomiczny to jest też kategoria, w której jestem tutaj e, nominowany z ramienia Komparika. To jest statuetka ta do góry, e, właśnie w kategorii dziennikarz ekonomiczny, którą wygrałem w ubiegłym roku i oprócz tego jestem oczywiście w kategorii youtuber rynku. Nie mogło mnie tu zabraknąć, w końcu treści tworzymy właśnie na YouTubie i jest bardzo ładnie Arkadiusz Jóźwiak, Kryptoraport. Oprócz tego oczywiście e, warto pamiętać o tym, że w gronie nominowanych w różnych kategoriach, bo tych kategorii jest dwadzieścia jeden, są nasi partnerzy, jest e, X T B, jest e, jako firma e, inwestycji alternatywnych, e, nie, przepraszam, e, Kantor Aktywów Alternatywnych, jest oczywiście Wymień Bitcoina, jest Ariten jako nasz, e, nasz partner, więc zachęcam do głosowania, klikacie po prostu tutaj głosuj w każdej kategorii, która Was interesuje, bo nie trzeba głosować w każdej, tylko w tych, które Was interesują. Zaznaczacie maksymalnie po, po jednym nominowanym osobie albo podmiocie, wpisujecie swoje imię, nazwisko, adres e-mail i zaznaczacie przynajmniej tą pierwszą zgodę. Ona dotyczy celów związanych z przeprowadzeniem konkursu, druga to jest zgoda marketingowa, zaznaczacie, że nie jesteście robotem i oddajecie głos. I tyle, that's it, gotowe, tak naprawdę zajmuje to minutę. Zachęcam do głosowania. Ja natomiast za dziś bardzo serdecznie dziękuję i cieszę się, że udało mi się w końcu chyba po dwóch tygodniach nakręcić materiał krótszy niż trzydzieści minut. Liczyłem, że tak będzie, no bo dziś za bardzo nie miałem na jaki temat się rozwodzić, jak to uczyniłem chociażby w miniony piątek, kiedy materiał przekroczył godzinę. Jeśli go nie widzieliście, to zachęcam, żeby się z nim zapoznać. Wiele treści edukacyjnych starałem się tam gdzieś przemycić, więc nawet jeżeli same analizy, no one dalej jeszcze niektóre są aktualne, te, które nie są aktualne, to myślę, że i tak warto sobie je odtworzyć, chociażby po to, żeby te fragmenty edukacyjne, które pomiędzy gdzieś tam starałem się przepleść, żeby sobie posłuchać. Więc dziękuję Wam za dziś, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia w środę oraz w piątek. Cześć!